Co zrobić z miksem słoików, który musicie wynieść do piwnicy, a później w lecie poświęcacie mnóstwo czasu na to, żeby te słoiki znaleźć, te, które potrzebujecie. Robicie danego dnia dżem, no to trzeba szukać tych dżemówek, żeby nie śmierdziały, żeby nie miały kwaśnych na przykład zakrętek po jakichś ogórkach czy po marynatach. To samo z większymi słoikami. Ja po prostu, po pierwsze, po myciu słoików nie zakręcam. Tutaj niektóre są zakręcone, ale tylko ze względu na to, że to są jakieś od ludzi specjalne słoiki czy butelki, które pójdą do zwrotu do nich. Natomiast nie zakręcam, sortuję sobie zakrętki według ich przeznaczenia, czyli słodkie. Po myciu da się jeszcze wyczuć, tak? Że to było po ogórkach albo było po kompocie. Więc tutaj mam wszystkie słodkie, małe i duże wrzucam i później wiem, gdzie tego szukać, jeżeli potrzebuję zakręcić słoik z dżemem. Natomiast słoiki, no słoików nie sortuję tutaj na miejscu, bo musiałabym tutaj mieć magazyn 5 siatek. Może za jakiś czas to zrobię, jak sobie tutaj trochę uporządkuję w tej mojej spiżarce. Natomiast przy wynoszeniu do piwnicy po prostu w workach różnych, czy w reklamówkach. Wcześniej robiłam to w takich workach jak na cebulę i dany rozmiar słoika jest w jednym worku. Czyli ja zbieram cały worek i wynoszę dopiero. I wtedy jak idę po coś, robię dżem dzisiaj albo kompot, to biorę cały worek 0,7 i wiem, że tam nie znajdę nic innego jak 0,7 czy dżemówki. Także taki prosty tip baby ze wsi.